Cześć, witam Was serdecznie na śniadaniu z Ketonatorem i słuchajcie, dzisiaj nieco inaczej niż zwykle. Inaczej, bo bez śniadania. W sensie nie ma śniadania, bo jest post. Ma to swoje dobre i złe strony, pozostając przy tych dobrych, nie musimy dzisiaj siedzieć w kuchni. Dobra, to lecimy dalej. Nieźle, ale to jeszcze nie to. Zapraszam do mojej jaskini. Okej, tutaj będzie idealnie. Witam Was raz jeszcze na śniadaniu z Ketonatorem i witam Was na pierwszym odcinku z cyklu Jak rozpocząć przygodę z ketozą. Słuchajcie, do nagrania tego filmu skłoniło mnie ogromne zainteresowanie tematem, ale też jakby świadomość, że obecnie w internetach materiału jest niezwykle na ten temat dużo, tak dużo, że czasem człowiek zastanawia się, kogo słuchać. I to nie jest tak, że moja wersja jest lepsza albo że jest gorsza. Na pewno jest inna, na pewno jest inaczej podana. Wiecie co, być może w kilku kwestiach to, co ja Wam powiem, będzie się różniło nieco od tego, co już wiecie albo czego nie wiecie, więc przygotujcie się na parę nowości. I wiecie co, zaczniemy od początku, czyli od tematu związanego właśnie z adaptacją, właśnie z ketoadaptacją, po to, żeby w kolejnych filmach pójść dalej i kontynuować temat. Adaptacja do ketozy, no skoro inaczej, to po mojemu. I słuchajcie, tak jak wspomniałem na temat samej adaptacji, powstało mnóstwo treści, filmów, artykułów, tam nie wiem, może nawet jakaś remówka w telewizji, że tak sobie przeklnę, publicznej wpadła. No i dzisiaj można albo przesłuchać wszystko, albo wybrać niektóre, jakie. Natomiast generalnie w tym temacie my wszyscy mówimy to samo. W sensie akcentujemy różne rzeczy, natomiast mówimy to samo, Ameryki nie odkrywamy. I wiecie co, jeśli chodzi o samą adaptację, to oczywiście to można na parę sposobów rozpykać, nie? Można w kilku zdaniach, można w kilka dni. Można od strony praktycznej, a można od strony akademickiej, teoretyzując. Można popatrzeć się od strony biochemii, no ale myślę, że dla nas, dla Was najlepszym sposobem będzie, jeśli po prostu pogadamy o ketoadaptacji. O czym myślę, kiedy mówię o adaptacji do ketozy? Słuchajcie, według literatury ketoza to stan metaboliczny, w którym nasz organizm produkuje ciała ketonowe, a ich stężenie we krwi będzie wyższe niż te zero przecinek pięć milimola na litr. To oczywiście powinno albo wręcz musi być połączone ze stabilnym i raczej niskim poziomem glukozy we krwi sześćdziesiąt do stu dwudziestu miligramów na decylitr. Znowu tutaj odwołuję się do literatury.
To był punkt A. Natomiast punkt B, ketoza będzie to stan, w którym nie tylko nasz organizm produkuje ketony, ale również potrafi i wykorzystuje je jako paliwo do produkcji energii. I pod wieloma względami oba te podejścia są prawidłowe, no bo pierwsze to jest jakby oczywiste, natomiast jeśli chodzi o drugie, wasz organizm, niezależnie od tego, jak dobrze jest zaadaptowany, potrafi korzystać z ketonów. Tu koniec, kropka. Gdyby było inaczej, no to głodówki u ludzi trwałyby niezwykle krótko. Tam kończyłaby się glukoza, kilka, kilkanaście godzin, nadchodziłby koniec. Tylko adaptacja to nie jest podejście zero-jedynkowe, w sensie organizm umie albo nie umie korzystać z ketonów. To bardziej kwestia tego, jak efektywnie będzie wykorzystywał kwasy tłuszczowe do produkcji energii. Chodzi o to, jakie źródło będzie tym preferowanym źródłem paliwa do produkcji energii. Bo zobaczcie, gdybyśmy chcieli rozprawiać w ogóle o substratach energetycznych, no to rozmawialibyśmy na pewno o glukozie, ale też o kwasach tłuszczowych, o kreatynie byśmy gadali, głównie fosfokreatynie, ale to nie tutaj i nie teraz. Jeśli jesteście zainteresowani tematem, to to dajcie znać w komentarzach, a będzie Wam nakręcone. Podsumowując, ketoza to stan, w którym nasz organizm nie tylko produkuje ciała ketonowe, ale również używa ich do produkcji energii. I będzie to robił tym efektywniej, im dłużej przebywa w stanie, w którym podaż substratów glukogennych jest na tyle niska, żeby zmusić ten nasz organizm do przebudowania szlaków metabolicznych i do potraktowania kwasów tłuszczowych jako głównego, preferowanego źródła energii. To łączy się ze zwiększoną produkcją ciał ketonowych, ale tutaj zaznaczam, produkcją, a niekoniecznie z poziomem. Urodzeni ketogenicy, czyli jak wrócić do ketozy. Słuchajcie, jest całkiem sporo głosów mówiących o tym, że noworodek odżywiający się wyłącznie mlekiem matki korzysta z dobrodziejstw stanu ketozy. I z drugiej strony mamy też badania, mamy też opracowania, które mówią, że wcale nie tak dużo tych noworodków, tylko niewielki odsetek i to ze szkodą dla ich rozwoju. No słuchajcie, tutaj jakby nie ma prawd absolutnych, nie ma jednego zdania. Ja generalnie skłaniam się bardziej ku tej tezie, że noworodek jednak przebywa w ketozie albo tam gdzieś chociaż ślizga się po jej krawędzi. Natomiast wcześniej już powiedzieliśmy o tym, że każdy organizm potrafi wykorzystywać tłuszcze mniej lub bardziej chętnie, mniej lub bardziej efektywnie. Natomiast teraz praktycznie jak rozpocząć i jak przetrwać, jak przebrnąć przez adaptację.
Wiemy już, że adaptacja do stanu ketozy to pozostawanie w stanie zwiększonej produkcji ciał ketonowych. W praktyce najprościej osiągnąć to przechodząc na dietę wysokotłuszczową i niskowęglowodanową. No bo z jednej strony dostarczamy więcej tłuszczu, z drugiej strony dostarczamy mniej węglowodanów. W praktyce istnieje jeszcze trzecia strona, czyli ograniczenie podaży białka. No, głównie z tego powodu, że białko to aminokwasy glukogenne. Organizm potrafi wykorzystywać je do produkcji energii, glukozy i robi to. Na samym początku nawet do pięćdziesięciu procent białka dostarczonego do organizmu ten potrafi przerobić na glukozę, przerobić na cukier. Tam mamy wyjątek, mamy jeden w temacie aminokwasów, ale to na razie zostawmy. Zatem jak zacząć adaptację do ketozy? Najlepiej zacząć od następnego posiłku. <laughs> Daj więcej tłuszczu, daj mniej białka i daj mało węglowodanów. W praktyce nieraz pewnie słyszałeś o złotej już chyba zasadzie piętnaście pięć osiemdziesiąt, czyli piętnaście procent energii będzie pochodziło z białek, pięć procent z węglowodanów i osiemdziesiąt procent z tłuszczów. Ja tutaj podkreślam, że chodzi o procent energii, czyli jakby liczymy kilokalorie, a nie liczymy gramów. Czy te procenty mają aż tak wielkie znaczenie, że musimy się ich trzymać dokładnie co do promila? Nie, nie mają. Natomiast słuchajcie, jeśli zaczniemy od wyjątków, to prawdopodobnie skończymy gdzieś na śmietniku historii. Kolejny niezaadaptowany ketogenik, więc na początek uznajmy, że one są ok i że takiego rozkładu makroskładników będziemy się trzymać. Słuchajcie, i w praktyce jest jeszcze jedna rzecz równie ważna co makra, czyli gęstość odżywcza, która to decyduje o tym, jakie produkty, które produkty wylądują finalnie na naszym talerzu. Żeby nasza wątroba zaczęła produkować ketony, musi dostać sygnał od komórek, że te głodują. Oczywiście obrazowo i w uproszczeniu, tutaj jakby nie czepiajcie się e, <laughs> słówek, tylko rozkoszujcie moją radosną fikcją literacką. E, I teraz, w momencie, kiedy poziom glukozy w organizmie, w krwiobiegu spada, no bo nie dostarczamy węglowodanów, no to organizm nasz, nasza wątroba zaczyna produkować ciała ketonowe. I te pływają sobie w tych naszych krwiobiegach, czekając, aż zostaną wychwycone i przerobione na energię. I cała ta adaptacja to nic innego jak uczynienie tego procesu bardziej efektywnym. No bo po latach wykorzystywania glukozy jako głównego źródła paliwa, no organizm musi przebudować nasze szlaki metaboliczne. Musi chociażby podmienić enzymy, które katalizują reakcje. I generalnie najprościej zrobić to, nie pozostawiając naszemu organizmowi wyboru.
Bo pod wieloma względami jesteśmy produktem ubocznym środowiska, w którym żyjemy, ewolucyjnie przystosowanym do zmiany warunków. I zmiana paliwa to zmiana warunków. Od waszego pierwszego posiłku na diecie ketogenicznej nie ma glukozy, są tłuszcze. I tutaj zatrzymam się na chwilę, ponieważ w wielu opracowaniach znajdziecie informację mówiącą o tym, że organizm nie zacznie palić tłuszczu, dopóki nie pozbędzie się glikogenu. I tak, i nie. W sensie ja nie twierdzę, że książki kłamią, twierdzę tylko, że czasem zbytnio upraszczają. No bo zobaczcie, tak naprawdę tylko glikogen wątrobowy, ten zmagazynowany w wątrobie, może zostać uwolniony do krwiobiegu. Glikogen mięśniowy, ten z mięśni, którego mamy przeciętnie do czterech razy więcej, musi zostać zużyty w miejscu zmagazynowania. Czyli jeśli zużyję cały glikogen, nie wiem, cały słodki zapas energii z moich czworogłowych mięśni ud, to na nic zda się to, że mam jeszcze zapasy, nie wiem, w bicepsie na przykład. No, to na nic, nie? To tak generalnie to tak nie działa, koniec, kropka. I dlatego właśnie twierdzę, że jakby mój organizm nie będzie czekał na to, aż ja pójdę pobiegać, pójdę na siłownię, pójdę popływać i tam wypłuczę się całkowicie z glikogenu. Nie. W momencie, kiedy na przykład mózg będzie darł się, że potrzebuje energii, no to ten mój organizm ma dwie możliwości, z których na pewno skorzysta. A. Wykorzystać to, co ma pod ręką, no a ma ketony, zacząć uczyć się z tego, co ma pod ręką, no i B. Zacząć produkować glukozę z substratów niecukrowcowych. To było, nie? Mówiliśmy o tym. Z czasem potrzebnym do tego, żeby nasz organizm lepiej radził sobie z paleniem kwasów tłuszczowych, zacznie spadać produkcja glukozy. No poza tym to już minęło kilka dni, my jesteśmy dość nieźle wylugowani z glikogenu, że się tak wyrażę, od stóp do głów. Nie? Cała maszyna zaczyna się przestawiać, zaczyna coraz lepiej działać. To jest właśnie adaptacja do stanu ketozy. Ja Wam przypomnę, że my jesteśmy na razie na etapie pierwszych posiłków, gdzie zwiększyliśmy udział tłuszczów, zmniejszyliśmy udział białka i mocno ograniczyliśmy węglowodany. I jak się zapewne domyślacie, taka adaptacja, taka przebudowa to nie jest do końca prosta rzecz. Dla naszego organizmu to nie jest do końca prosta sprawa. Dlatego mówimy, że w trakcie adaptacji nie ustawiamy dziennej puli kilokalorii, czyli tam nie wprowadzamy żadnego deficytu kalorycznego. Na to przyjdzie pora, na to przyjdzie czas. Tutaj jakby ja jestem zwolennikiem zasady jeden problem naraz, dlatego też na początku dajmy się uporać naszemu organizmowi z przebudowaniem szlaków, a dopiero potem pójdźmy krok dalej.
Więc deficyt nie. Co jeszcze nie? Słuchajcie, słodki smak. Tutaj nie będę się za bardzo rozwijał, natomiast faza głowowa trawienia i wyuczona, naszego, wyuczona reakcja naszego organizmu, kiedy kubki smakowe poczują smak słodki. I słuchajcie, nasz organizm oczywiście to jest bardzo sprytna bestia, nie? I to nie działa tak, że ja poliżę lizaka, on już tam mnie zalewa falą insuliny, natomiast w mikroskali coś takiego może się zadziać, więc słodki smak nie. Nabiał? Nabiał tak, nabiał tak, o, oczywiście w ramach e, tamtych dostępnych, dopuszczalnych makr, te piętnaście procent. Często mówi się, że nabiał również ograniczamy, że trzeba uważać, natomiast to jest spowodowane jedną z dwóch rzeczy, jedną z dwóch obaw. Pierwsza, nabiał, czyli białko. No a skoro białko, no to mówiliśmy o tym, aminokwasy glukogenne. No i druga to taka, że nabiał, generalnie nabiał posiada cukier mleczny, czyli laktozę, czyli galaktozę i glukozę połączoną efektownym wiązaniem. Natomiast na dietach wysokotłuszczowych, na dietach ketogenicznych, jeśli polecamy nabiał, zwłaszcza w tym pierwszym okresie adaptacji, to polecamy nabiał tłusty, nabiał pełnotłusty. A jeśli jest więcej tłuszczu, to automatycznie jest mniej białka i jest mniej węglowodanów. Zobaczcie, na przykład takie awokado, mascarpone z awokado będzie miało mniej białka i trochę tylko więcej węglowodanów niż na przykład jajecznica z chwastami. No wiecie, ja generalnie wolę jajecznicę, natomiast mascarpone z awokado też będzie ok. Tym bardziej, że dobrze jest jeść dobrze, czyli różnorodnie, czyli gęste odżywczo produkty. O tym, co mam na myśli, mówiąc gęste odżywczo produkty, już za chwilę na kanale. Natomiast słuchajcie, w momencie, kiedy brakuje wiedzy, brakuje doświadczenia, a na etapie adaptacji często tego brakuje, to jedzenie różnorodnie jakby ułatwia nam dostarczenie wszystkich mikroskładników, wszystkich witamin. No przyznacie, to trochę łatwiej jest w taki sposób dostarczyć tego wszystkiego, niż na przykład jedząc w ciągu dnia dwa posiłki oparte na boczku, nie? Raz boczek z jajkami, a drugi raz boczek z majonezem i tam jakimś pieczywem. Adaptacja metodą Ketonatora. Jest taka książka, Bieganie metodą Danielsa. I tak mnie się skojarzyło. Dobra, słuchajcie, teraz zbiorę to wszystko, podsumuję to wszystko, co było, dodam nowe i już bez zbędnego gadulstwa, bez zbędnych tłumaczeń, przepis na szybką, dobrą keto adaptację. Makra. Z czasem będą one miały mniejsze niż większe znaczenie, natomiast na sam początek makra piętnaście, pięć, osiemdziesiąt i lecimy. Wiesz, jak je ustawić inaczej dla siebie? To po prostu ustaw.
Czysta miska, czyli tak zwane clean keto, niekoniecznie w takiej formie, wiecie, potraw poddanych tylko delikatnej obróbce termicznej albo wręcz surowe keto. No nie, ale skręcamy w kierunku paleo. Czyli unikamy posiłków, unikamy potraw wysoko przetworzonych. Z jednej strony dlatego, że chemia, z drugiej strony, bo ukryta sól, ukryty cukier. Dużo warzyw, warzyw nieskrobiowych, generalnie te zielone, takie włókniste, wiecie, dyndające nad ziemią albo leżące na ziemi będą ok. Idąc dalej, wciąż w temacie czystego keto, różnorodnie, czyli dbamy o mikroelementy, dbamy o błonnik, dbamy o niezbędne kwasy tłuszczowe. Coraz śmielej zaczynamy wybierać tłuszcze nasycone i jedno nienasycone, a ograniczamy jakby kosztem tłuszczów wielo nienasyconych. I słuchajcie, w temacie jeszcze czystej miski niekoniecznie wszystko trzeba palić, wiecie, na czarno, nie? Słonina też jest dobra, soczysta, a boczek nie musi mieć twardości diamentu. Wszystko oczywiście na dobrych tłuszczach. Dobre tłuszcze. Olej kokosowy, o nim celowo wspominam w pierwszej kolejności, bo to nasycone źródło energii pełne średniołańcuchowych kwasów tłuszczowych. To jakby na razie po prostu <laughs> uwierzcie, że to jest ok. No ale oczywiście smalec, oczywiście masło klarowane, masło w ogóle, ale też roślinne, nie? Oliwa z oliwek, tam jak macie jakieś dobre źródło, to olej lniany, czy jak macie dostęp, no to nasza oliwa północy, w sensie olej rzepakowy tam bez glifosatu, oleje z pestek, oleje z ziaren, orzechów, M C T, no, różnorodnie, nie pamiętacie, ma być różnorodnie. Natomiast jednak częściej więcej sięgajcie po te odzwierzęce. Tutaj olej kokosowy jest wyjątkiem, jakby olej kokosowy to jest tłusty kocur na diecie keto. Podczas adaptacji postawcie na jajka. Słuchajcie, jeden posiłek dziennie na bazie jajek to jest świetna opcja. Tutaj jeśli macie problem z białkiem, w sensie, że za dużo, to możecie zawsze wykorzystać opcję uciec się do takiego sposobu, na przykład dwa całe jajka, dwa żółtka. Bo wprawdzie to białko wzorcowe, idealne białko to jest białko, które jest zawarte w całym jajku, a nie tylko w żółtku, natomiast ta adaptacja, wiadomo, nie trwa wiecznie. Błonnik. Słuchajcie, o tym już było, ale się powtórzę. Błonnik, zwracajcie na to uwagę, jego nie może w waszej diecie zabraknąć. I nie myślę tylko o tym, który dostarczycie tam, nie wiem, w jakiejś łusce babki jajowatej, nie? Tutaj mam na myśli głównie warzywa. Zielone, te sałatowe, kapustne. Hmm? No, również błonnik z orzechów, natomiast w przypadku orzechów to uważajcie na pistacje, uważajcie na nerkowce, tam jest dużo węglowodanów. Natomiast laskowe migdały włoskie to będzie ok. Włoskie jakby najsłodsze, no ale cały czas jest ok.
Liczba posiłków i ja nie mówię tutaj o tym, żeby od razu ograniczać tam do jakichś dwóch, trzech posiłków, natomiast jeśli do tej pory jedliście ich na przykład, nie wiem, pięć, plus jeszcze jakieś tam przekąski albo tych pięciu przekąski, to raczej skłaniałbym się do tego, żeby to ograniczyć do powiedzmy trzy posiłki, jedna przekąska, jeśli już musicie, czyli cztery razy w ciągu dnia micha, trzy razy w ciągu dnia micha. Jest to związane z tym prostym faktem, że im wyższy poziom insuliny, tym utrudniony dostęp do energii zmagazynowanej w naszym, w naszym tłuszczu, w naszych zapasach tłuszczu. A słuchajcie, a z tą insuliną to się tak może zadziać, nie? Nawet jeśli nasze posiłki generalnie są ubogie w węglowodany, no to przypominam faza głowowa trawienia, czyli już tam zaczyna się, trzustka już zaczyna reagować w momencie, kiedy nasz mózg zauważy, że coś będziemy za chwilę pakować do ust, jakieś jedzenie. No i z tą trzustką to też wiecie, no po latach na dietach wysokowęglowych ona może reagować nieco, nieco histerycznie i wywalać tej insuliny po prostu więcej, nie? Za dużo w sensie. Co jeszcze? Aktywność fizyczna, ale umiarkowana. Taki na przykład Kwaśniewski na swojej diecie optymalnej to w ogóle odradzał jakby aktywność fizyczną. No jakby my nie jesteśmy na diecie optymalnej. Natomiast no, jesteśmy w okresie adaptacji. Nie? Mało glukozy, niezbyt efektywne wykorzystywanie ketonów jeszcze jako źródła energii, więc ze spokojem. I pamiętajcie, im niższe tętno, tym niższa intensywność treningu. Im niższa intensywność treningu, tym większy procent energii będzie i może być pozyskiwany z kwasów tłuszczowych. Więc jakby tutaj lepiej być cardio, ale takim na raczej niższej intensywności cardio. Jeśli chodzi o treningi siłowe, no treningi siłowe też jak najbardziej. Warto odpuścić trochę z ciężarem. To nie z tego powodu, że mięsień będzie słabszy, bo wcale nie musi tak być. Tutaj jakby odstępy między seriami robią robotę, natomiast łatwiej jest o kontuzję. Tak po prostu łatwiej jest o kontuzję. Natomiast jeśli chodzi o temat aktywności fizycznej, no to mogę o tym godzinami, więc na razie tyle. Woda. No, pijecie dużo wody, tak słuchajcie, tak dwa trzy litry tej dodanej wody, nie? To powinno być minimum, dodanej, czyli nie tam z papryki, pomidora czy jakiegoś jarmużu. Wybieracie wodę z rozpuszczoną, z ogólną zawartością rozpuszczonych składników mineralnych wyższą niż niższą, nie? Tam tysiąc dwieście do tysiąc pięćset miligramów na litr będzie ok. Nie płacą mi za to ci producenci, więc nie będę tutaj reklamował jakiejś tam konkretnej. Jakby co, pytajcie w komentarzach. Suplementacja.
Elektrolity, słuchajcie. Jeśli będzie potrzeba suplementacji elektrolitów, to wybierajcie jakieś tam kapsułki bez dodatków ziołowych, bez substancji słodzących, natomiast o elektrolity spokojnie zadbacie w swojej diecie. No bo tak, jeśli chodzi o sód, no to problemu nie ma, sól każdy z nas w domu ma. Jeśli chodzi o potas, no to soczewicy czy grochu tam jeść nie będziecie. Natomiast cały czas macie awokado, cały czas macie migdały, cały czas macie ziarno, nie? Czyli tam powiedzmy dynia, słonecznik. Prócz tego macie dobre mięso, nieodtłuszczone kakao, luz. Magnez, no, dobra woda, ale również to wszystko zielone, nie? Tam jakiś szczaw, jakaś rukola, jakiś szpinak, znowu orzechy, znowu nasiona. No i wapń. No i wapń, tutaj to już jakby kolejny raz z pomocą przychodzi nam dobra woda. Słuchajcie, w mojej dobrej to jest dwieście miligramów chyba na litr, a są takie, gdzie jest i trzysta. No w temacie wapnia, no to pamiętajcie jeszcze, że im więcej tłuszczów nasyconych, tym ten wapń nam się lepiej przyswaja, więc to, jakby to, to, to wszystko fajnie się zgrywa, nie? To wszystko fajnie działa. Jeśli chodzi o suplementację, no to jeszcze M C T, kwas M C T. Nie? Jeśli chcecie używać oleju M C T, no to tutaj jakby mniejsze znaczenie ma, czy on będzie z kokosa, czy będzie z palmy. To już większe, czy w szkle, czy w plastiku. Natomiast jeśli oleje, no to jakby tutaj już jest znaczenie, wybierajcie kokosowy, nierafinowany. Niektórzy wspominają o occie jabłkowym. No ocet jabłkowy ma takie działanie, że obniża poziom glukozy we krwi, nie? Więc to jakby jeśli macie te poziomy trochę wyższe, no to to też zdecydowanie ułatwi, na przy okazji zakwasi Wam tam, dokwasi Wam żołądek. No kolejną rzeczą taką to mogą być jeszcze ketony egzogenne. Natomiast w przypadku ketonów egzogennych pamiętajcie o tym, że one po prostu zwiększą ilość ketonów w waszej krwi, w waszym krwiobiegu. I tutaj w przypadku ketonów egzogennych wprawdzie ja jestem w stanie wymyśleć kilka sytuacji, w której one mają bardzo dobre działanie. Adaptacja może być jedną z tych sytuacji, natomiast generalnie nie jestem jakimś wielkim zwolennikiem. W sensie propagatorem nie jestem, no bo to po pierwsze kosztuje i to wcale nie mało, dobre ketony egzogenne nie są tanie, a po drugie rozleniwia i jakby trochę ułatwia popełnianie nam błędów żywieniowych, nie? Już tak się nie musimy za bardzo starać. Więc jakby są przypadki, w których polecam, ale to raczej są rzadkie przypadki. I F, czyli post przerywany, czyli okienko żywieniowe i jakby znacie moją zasadę, że co do zasady uważam, że bierzemy się za jeden problem naraz, czyli najpierw adaptacja, potem deficyt, potem jakieś tam skracane okno żywieniowe. Natomiast jeśli do tej pory tak jedliście, nie macie z tym problemu, no to jakby to też fajnie może Wam podkręcić adaptację.
Na koniec Wam powiem wytrwałości, słuchajcie. Nie jakiejś specjalnie wielkiej, bo nie będziecie potrzebowali specjalnie wielkiej. Przy dobrze przeprowadzonej adaptacji to Wam powiem, że to nie jest jakieś niesamowite wyzwanie. Jecie dosyta, jecie smacznie. Tam chlebka i ziemniaczków nie macie, ale to przy takiej gamie produktów, przy takich możliwościach to to szkoda marnować posiłek na <laughs> jedzenie chleba. No jest jeszcze temat tej tam ketogrypy, jakieś tam bóle głowy, nie? Czy, czy przewlekłe zmęczenie, czy zbyt często i zbyt dużo w kiblu w ciągu dnia. Natomiast to nie jest tak, że to musi wystąpić, nie? To nie tak jak na siłowni kiedyś się mówiło, tam nie bolało, znaczy nie było, czy tam no pain, no gain. No nie. Dobrze przeprowadzona adaptacja to o wiele mniejsze ryzyko, że takie dolegliwości wystąpią. No bo zobaczcie, jak się organizm zestresuje za bardzo, no to się posra, nie? Jak się zestresuje, no to ten łeb będzie bolał. Natomiast jak się nie zestresuje, no to być może jakieś tam większe zmęczenie, być może mniejsza wydolność, tam tętno Wam skoczy i to nie tylko pewnie w sypialni, natomiast to krótko i to szybko Wam minie. No to też osobnicze jest, nie? Jeśli już się jednak zdarzy coś takiego, no to na ten ból głowy woda, elektrolito, to dbajcie, na układ pokarmowy, uważność na błonnik, uważność na tłuszcze. Okej, ale jakby na razie dzisiaj, na dzisiaj to wszystko, na razie koniec, bo nie będzie o czym gadać w kolejnych odcinkach. Wszystko to wszystko na dzisiaj, zatem koniec. Nie pokażę Wam, co przygotowałem na śniadanie, no bo dzisiaj to jakby ze śniadania tylko kawa została. W zasadzie to już nawet kawy nie ma. Dzięki, że byliście. Ja Wam życzę dobrego dnia albo dobrego wieczoru, a na pewno dobrego życia. Idźcie i bądźcie zaadaptowani. Spokojnych świąt, ludzie.